Hello, dzień dobry, z tej strony Bartek i dziś gramy sobie w Aramka. Mm, wypadła mi Anivia. Um, Anivia jest całkiem spoko, grałem trochę Anivią. Mm, nie jestem jakimś najlepszym graczem <laughs> Anivii, ale myślę, że będzie spoko. Mm, myślę już o buildzie. Przyciszę sobie troszkę dźwięk.
Witaj w Howling Abyss.
O, e, myślałem o buildzie. To prawdopodobnie będzie maska, znaczy nawet nie prawdopodobnie, to na pewno będzie maska plus pochodnia mrocznego ognia, to na palenie i jeszcze to z ulta, co daje dodatkowe palenie, czyli potrójne palenie.
Pojawiły się stwory.
Mm. Myślę, że będzie spoko. Anivia jest taka... Ogólnie Anivia to jest taka spoko postać całkiem, ale jakoś jak już mam wybierać jakąś postać do grania, to Anivia raczej nie jest. Oj. Anivia raczej nigdy nie jest. O, u, ten splashował w jakiejś mojej topce. Mm, czy w szybkim wybieraniu. Tak na aramie też próbowałem się zamienić na jakąś Kajsę, ale nie dostałem. O, dostałem Silence'a, nie mogłem użyć tego. Skilluję tam ich.
Przeciwnik pokonany.
Ach! O, ten, ten bym chciał, żeby go zabić.
Pokonany.
O nie!
Sojusznik pokonany.
Z... Kurde. Ale tak nie mogę coś trafić. Dobra, to jest rozgrzewkowa gra, dopiero dzisiaj pierwsza, w ogóle pierwsza od pięciu dni. Gierka. Lola. I ogólnie w komputer. Ostatnio. Może od czterech dni, nie od pięciu. O, o. Dobra, ja tu mam jeszcze jajko. Kurde, jakoś tak ciężko idzie. Nie wiem. No ale dobra. Temu Malzaherowi, Voidlingi wszystkie próbuję zbić. Ten Veigar. Coś chyba w trzy klatki już wlazłem jego. Byłoby dobrze nie włazić. Dobra, trzeba miniony bić. Najważniejsze w Aramie jest puszowanie. Kto ma push, ten wygrywa grę. Dół. No no. <laughs> Uciekaj.
Sojusznik pokonany.
Dobra, dostał. Ten Veigar to mnie irytuje powoli.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
O, mam go! Yeah! O, spleszował się. A taką prawie ładną ścianę postawiłem. O, mam go! Nice. Nice! Kajsa jest pod A P? Nie, pod A D, okej.
Sojusznik pokonany.
Okay. O! Nie! Dobra, ja mam jajko. <laughs> Haha.
Przeciwnik pokonany.
Nice. A Anivie ta pasywka często jest taka źle używana. W sensie, że w jakimś takim, takim fajcie jest użyta.
Seryjny zabójca.
Um, kiedy nie ma już całej drużyny.
Przeciwnej.
I najczęściej ta pasywka jest odpalona i od razu umieramy.
Pokonany.
Fajnie się udało.
Koniec serii.
Pyk! Gdzie tu na Aniwie skaczesz? <laughs> Nice. A ciekawe, ile na ten item trzeba. A, już mam na item, to nawet jak umrę, to spoko. I nawet można by już kiedyś tam... Uuu! Nie, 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 nie chcę umierać. O, dobra, został jeszcze skrytem, nice. O! Szkoda tylko, że nie miałem zasięgu dalej. Uwaga, mm. Te bomby Teemo dobrze jest trzymać, żeby miniony w nie nie wchodziły, ale no. To nie udało się. Uh, dobra. O, dostałem jeszcze ten. Kurde, prawie nie żyję, dwadzieścia H P. Dobra, wezmę heala. No tak, ale jak umrę, no to pół biedy. Poszlak. Dam heala, bo chcę asysty. A! Dobra, Z mnie tutaj sieknął.
Pokonany.
A co to było?
Koniec serii.
A to był Yone ult chyba, tak?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Takie, tak podrzuciło do przodu, chyba tak. Bo nie wiem, co innego niby.
Dwa trupy.
Dobra, e, dalej maskę budujemy i buty małe.
Trzy trupy.
Uuu, Fizz nice.
Koniec serii.
Ostatnio nawet z kimś grałem.
Dwa trupy.
Albo z kimś gadałem, nie pamiętam. Um, a pewnie z Bartkiem dwa. <laughs> Że Fizz w enemy to zawsze kosi, a Fizz u nas to tak nie, nie, nie szczególnie. No ale dobra. U, trafił się całkiem spoko Fizz u nas. O, już tam leci. Nie, zostaw, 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 zostaw. Kurde. Ale dostałem banie. Od Veigara W i Q, od Malzahara ulta i reszta mnie sfollowowała. Beee.
Najgorzej ult od Malzahara dostać. Uuu, ale duża ryba. Tam lecę. No co jest? Dobra. Ach. Gdzie tu do heala?
Sojusznik pokonany.
Dobra, próbowałem tu tak podtrzymać to.
Serii.
Też nie udało.
Koniec serii.
No, ale głupi ten silence. Dobra. Dostaniesz. Ja tu puszuję miniony, najważniejsze. Dobra, weź ty tam tym Veigarze. Daj mi spokój. O Boże. Dobra, puszuję miniony. No nie, no ja zaraz znowu umrę. No i tarczy mu nie zbiłem nawet. Myślałem, że go dotknęło. No nic. Dobra. Uwaga, leci siedemset osiemnaście. Ach. Dobra, chciałbym nie umrzeć. No. On dostał stuna chociaż. Zostaw!
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Aaaa. Dobra.
Koniec serii.
Dostał drugiego.
Sojusznik pokonany.
Kryta.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
A! Mam go.
Koniec serii.
Dawaj, Veigar, dawaj. Ach, myślałem, że go wepchnę tak do tego.
Przeciwnik pokonany.
O, chyba go trafiłem. Znaczy, chyba na pewno. Dobra, nice. Znaczy, nice, że nie umarłem. <laughs> Ale całkiem taka wyrównana gra, widzę. dwadzieścia dwadzieścia jeden. Tam u nich się fiduje. Z trochę. A u nas? Dobrze, Fizz. Niech się fiduje. Rybek. Dobra, ja z maną nie mam całkiem problemów nawet. O! Dawać go! Uuu!
Przeciwnik pokonany.
Nice! Ale go złapałem. Będzie mnie fokusował przez to. O my god! Złapałem Jonę!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, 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 nice, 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 nice.
Przeciwnik pokonany.
O!
Przeciwnik pokonany.
Och, nie, nie weszło E.
Sojusznik pokonany.
Ale porobieni, omg.
Dwa trupy.
Nawet nie wiem, co tu się stało. W tej giercu.
Unicestwienie.
Po prostu ich rozwaliliśmy. Pyk!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pyk! A, zultował, dobra. Dlatego moje E nie weszło. A wydawało mi się, że jakby już leciało. Ale widzę, że nie zeszło na cooldown. To nie wiem, dziwne to było. Dobra, ale Z dwa razy umarł pod rząd, nice. O! Dobra, zbiłem, zbiłem. O, no to po mnie. Aha, mam jeszcze tego, ale chyba umrę i tak.
No, to jest to, co mówiłem, że pasywka Anivii na ramie to tak średnio działa.
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No dobra, ale mam na maskę całą, to fajne. Butki prawie.
Koniec serii.
No okej. A następny itemek to itemek ten. Dobra, to wezmę książeczkę, przynajmniej kupię.
Sojusznik pokonany. Nie do powstrzymania.
O, do, dobre te. Uuu, dobra, wieżę go dobiję.
Przeciwnik pokonany.
Mhm. Ale Veigar ją dobije.
Koniec serii.
Uuu, ta Kai'Sa jest jedenaście cztery, nice.
Unicestwienie.
Lubimy to widzieć, lubimy to widzieć. Fizz jest dziesięć pięć, też spoko. Mi to tak idzie tak po lamusowemu trochę, ale... Dobra, porobi go.
Koniec serii.
Mam... Dobra, nie mam Zeda. <laughs> Chciałem powiedzieć, że znowu tego Zeda złapię. Dobra. Fizz się z nich śmieje. Dobra. Ładny push, ładny. Dobra, dobry damage wbił. Połowę życia nie ma. Jest full A P. Tego Mordekaisera często grają tak pół tanka, nie? Dobra. O my!
Zostałeś pokonany.
O my g, na combo mnie zrobili.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Znaczy no, combo Veigara plus trochę Zeda. O.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
O nie, tak jak my wcześniej ich porobiliśmy, teraz oni nas porobili.
Koniec serii.
Ta Zonia tu dużo mu nie da. No już myślałem, że go zabiję jeszcze, chciałem powiedzieć.
Koniec serii.
O, okej. Never mind. Ale jednak mind. No dobra. Jeszcze trochę i będę miał trzeci... Oj. Jak tu umrę? Udało się, udało mi się splashować. Haha, dostał tego!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, ja tu, ja tu ich palę.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
A, myślałem, że trzy trupy zrobię.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. I tak jest nieźle. Jeszcze nam wieży nie zbili. Także spoko. A my? A my tak. Dobra, jak tam? O tysiąc damage, no okej. Nie wiem, jak długo mam ten itemek, ale chyba spoko w miarę. Dobra, coś tam popuszujemy tu. O szlak! Boże! <laughs> Nie mogę nad nim nadążyć, on tak szybko się zmienia. Dobra. Dobra, nie jest źle. Dobra, bijemy ich trochę tam. Niech się popalą.
Dobra, trzeba bić dużego miniona, żeby nie mogli widzieć, gdzie są yy, Teemo mushroomy. Nie chcemy, żeby ich bili. Jak ostatnio grałem grą Teemo, to nikt nie, nie ten, nie zwracał uwagi na te kanony. I było mi smutno, bo enemy zbijał moje ten...
Przeciwnik pokonany.
Moje grzybki cały czas.
Sojusznik pokonany.
O! To se wbiłeś.
Przeciwnik pokonany.
To ja jeszcze mam heala, do pasywki jeszcze pół minuty. O!
Zniszczono twoją wieżę. Seryjny zabójca.
O! Szlak.
Koniec serii.
Umarłem. A co mnie zabiło? A, Veigar, okej.
Koniec serii.
Ale ja kogoś jeszcze zabiłem, więc nie jest źle.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Uuu, nice! Ta Kajsa jest mocna.
Unicestwienie.
Kajsa jest mocna. Dobra. E, uuu, mam nawet prawie na ten item. Nice. Dobra. Nawet e, zanim się odrodzę, to będzie już na item. Super, potrójne palenie teraz będzie. O, te itemki to nawet tak ten, całkiem równo biją. Znaczy no, ten bije więcej w sumie, bo ten kupiłem później. Też mi się tak wydawało ostatnio, że ten item to wcale aż tak dużo nie pali. Ta pochodnia, ale... Każde palenie jest dobre. W lolu. Dobra. U. Biją, biją, biją. A Malzahar też ma podwójne palenie, ta. Całkiem, całkiem bije.
Sojusznik pokonany.
O, ja nie chcę umrzeć. Szlak, umrę chyba. A co to, czemu ja stoję?
Sojusznik pokonany.
A, ja jestem na pasywie, tak?
Koniec serii.
Co to mnie aż tak zabiło mocno?
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
O ludzie. Ile on zrobił w ogóle?
Koniec serii.
Aha, dobra, bo to jest jeszcze damage z jajkiem.
Zniszczono twoją wieżę. Dwa trupy.
Malzahar pisze skill, kiedy on ma R-kę.
Unicestwienie.
Oh no, nie chcę y, przegrywać, please.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobrze, dobrze. Mm, to wejście tam było słabe.
Sojusznik pokonany.
To kolejne wejście będzie słabe, chyba że to Fizz.
Koniec serii.
Dobra, teraz można.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, mam go na stunie. Dobra.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Palę, palę, palę go. Może on prawie dwóch porobił.
Koniec serii.
Powie Z. Nie cierpię Zeda. Nienawidzę, jak gram na Summoner's Rift i gram na linii na Zeda. To jest mój trzynasty powód.
Sojusznik pokonany.
A! Chciałbym go porobić, ale sam go nie porobię.
Weź! Omg. On mnie prawie porobił. Nie.
Przeciwnik pokonany.
Jezu, ten...
Sojusznik pokonany.
Dobra, ja go przynajmniej tu zabiję.
Koniec serii.
<laughs> Nie! Nie mam pasywy!
Zostałeś pokonany.
<laughs> Lakby go! O! To trudno. Taki champion. No dobra, jak tam idzie nam?
Przeciwnik pokonany.
O ludzie z tym Malzaharem, nie ci...
Sojusznik pokonany.
Mm, tego R K jest tak wkurzająca.
Dwa trupy. Trzy trupy.
A D C to chociaż Q S S-a złożę, a Anivia to co? I co? Dobra, yy... Kostur Archanioła albo nie będę go kończył Kostur Archanioła, tylko od razu idę w Rabadona. O. Rabadona później dokończę ten Kostur Archanioła. Kostur Archanioła później też nam całkiem dobry A P dorzuci. Będziemy mieć trzy... A nie. A to nie... A nie, tak. Trzy itemki na manę będziemy mieć, czyli całkiem... No, tam z sześćdziesiąt A P chyba da.
Zniszczono twoją wieżę.
Dodatkowego, to nie tak źle. Plus Rabadon i jeszcze to tak z siedemdziesiąt pięć będzie. Dodatkowego A P. Bo ja tu próbuję się skampić. Nie wiem, czy to mi coś da. Co on tak w ogóle życia ten nie ten? Mu nie zabrało. On jakąś tarczę ma? A no ma. Swoją, ale... Nie. Ja tu. Chciałbym złapać jakiegoś...
Sojusznik pokonany.
Złapałem go, ale to nic tam nie za dużo.
Udało ci się zabić.
O, udało mi się zabić wroga. Szlak, no i ja umieram, nie wierzę.
Sojusznik pokonany.
Ja pierdzielę, jeszcze źle, źle W postawiłem.
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O, Mordekaiser. Chyba po gierce.
Zniszczono twój inhibitor.
O, jeszcze się splashował z ultem na niego, nie wierzę.
Pięć.
A taka się spoko gierka zapowiadała. Oni też nie mają w sumie tanków. Tylko ten Malzahar jest taki... Yy, Mordekaiser jest taki lekko tankowny, ale bo to top lane champion. Buduje się...
Wróć sieje spustoszenie.
No dobra, nie tak prawie full A P, ale... Ale i tak jest tanki. Ach. Szkoda, szkoda. O Boże! Zostaw mnie!
Nie, nie wierzę. Jeszcze mnie dobiją. No ta. O, pasywa Niwi na ramię, please. Dobra, oni tu ich porobili chociaż.
Trupy! Unicestwieni. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Ach, najgorsze, że nie mam na item.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze jakbym chociaż item miał na tym dedzie, to coś innego. Jakbym chociaż miał killa jakiegoś dodatkowego. Bym już miał na itemek. A tak co? A, dobra, wezmę wieżę. Będę miał na item?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nice. Nie wiem, czy za inhibitor jest gold.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Nie ma. Ale dobra, mam na ten, na Rabadon. Big. Ile mamy P? sześćset siedemnaście. Mogłoby być więcej, ale jest okej. Biegnę, biegnę, biegnę. O, ładny, ładny skok.
Koniec serii.
Ja tu już jestem.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Kur... No nie wierzę!
Zostałeś pokonany.
Boże, co to są za postaci? Ledwo przylazłem i już umarłem. osiemset nieuchronnego damage od Yone. Ah. Świetne mają te postacie, świetne. Z, Malzahar, Yone, Mordekaiser i klatka Veigara. No to po gierce, no.
Przeciwnik pokonany.
Woda. No jeszcze nie przegraliśmy niby, ale... Mamy szansę to wygrać? No mamy, zawsze mamy. Jeszcze nie wszystko stracone, póki Nexus stoi, jak to się mówi. Dobra, Malzahar poszedł.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, Veigar może pójdzie też.
Przeciwnik pokonany.
Przynajmniej w końcu mnie, nie mnie wrzucił ten, ten.
Koniec serii.
O, zabiła go tam sama, wow! Jestem lekko w szoku, że tak powiem. Czy to jest nasz czas? It's time to shine? Nie, no nie dokończymy tego. Oni się zaraz odrodzą. Ale... O! Złapałem Jonę!
Koniec serii.
No, szkoda, że nie miałem pasywy tutaj. Tutaj pasywa by dobrze weszła. Bo on by uciekł, a ja bym na pasywie się odrodził. Dobra, dobra, dawajcie, puszujemy, może to wygramy. Omega, omega, omega. Omega, dawajcie ten Nexus.
No dawajcie... Mm. No dobra. A co ten Teemo tam robi?
Przeciwnik pokonany.
Ale oni go widzą!
Koniec serii.
Ci, co nie żyją, wiedzą, że... Nie, no ten Teemo to jest jakiś...
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Muszę, muszę. To było naj najgorsze zagranie świata, jakie widziałem. Dobra, ale to mi dało dużo nadziei. Um, dobra, na razie nie muszę wychodzić, ale no, na ten item to już nie uzbieram. To po prostu wezmę sobie eliksir, kupię. Poczekam po prostu, aż się więcej osób odrodzi. Że tam pójdę, to i tak mi nic nie da. Dobra, bierzemy eliksir. Prawie siedemset A P. Okej. Okay. Jak tam? Niewiele mniej od tego. Dobra, przynajmniej trochę mu damage'a tam zawsze bije. Co prawda on się leczy. Dobra, ale te miniony im porobiłem. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Te ten Z.
Zniszczono
No, hit! No to po gierce. O.
przeciwnej.
Tylko ten najlepszy Teemo na świecie żyje jeszcze. O, a szkoda, że ten Z nie dostał tego mushrooma.
Zniszczono twój inhibitor.
Teraz klatkę jego nie wierzę.
Unicestwienie.
Dobra, Fizz za pięć sekund.
Przeciwnik pokonany.
Azir za pięć sekund, ja za dziesięć. Veigar. Dobra.
Zniszczono twoją wieżę.
Jeszcze nie... Jeszcze?
Koniec serii.
Dobra, nie, on nie dokończy tego.
Koniec serii.
Kurde, sto golda mi brakuje do itemu.
Unicestwienie.
Nie wiem, czy czekać, czy co robić. Kurde, pięćdziesiąt golda. No nie wiem, dobra, czekam już teraz. trzydzieści golda to już nie mogę nie poczekać. Dobra. Dobra. Mam dodatkową tarczę, mam heala jeszcze. Pasywki nie mam. Dobra, ja już tam biegnę. Fazy. Dobra. Następny team fight.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Mamy dwóch. Czyżbyśmy wygrali grę?
Dwa trupy.
Veigar został i Malzahar.
Sojusznik pokonany.
Zo, zostaw mnie! Zostaw mnie! Wiedziałem. Dobra.
Koniec serii.
Dobra, ma stuna.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Sojusznik pokonany.
Nie wierzę! Nie wierzę, że on mnie zabił jeszcze.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Aha, on ma Spirit Visage. No niby tak, ale bez przesady. O Boże. Dobra, czy Teemo zrobi ten? Omg, Teemo zrobi backdoora. Niech jeszcze poczeka, niech poczeka, niech poczeka. Czekaj. Jeszcze Z jest. Wait. Omg, tak, tak, tak. Omg. Dawaj, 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 Teemo, dawaj. Omg, robisz to. Omg, co za gra ekscytująca. Dawaj, dawaj, Teemo, dawaj. Nice. Omg, co za gra. Omg. Dobra, wygraliśmy grę.
Zwycięstwo!
Mi nie szło najlepiej, ale gra zwycięska, więc dzięki bardzo za oglądanie. Zostawcie lajki, followki. Bye bye.